Czy pomiędzy posiłkami na widok jedzenia zdarza Ci się myśleć: to tylko kawałeczek, nic się nie stanie, jeśli to zjem. Nie potrafię się temu oprzeć. Strasznie się zdenerwowałam, jak zjem, to na pewno poczuję się lepiej. Wszystkie tego typu myśli są przyczyną tego, że nie możesz wytrwać w postanowieniach, przez co kolejny raz zarzucasz dietę i sięgasz po niezdrową przekąskę. Jednak jest na to sposób. Nazywam się Sylwia Prawdzik i dzisiaj przedstawię Ci kilka wskazówek, jak poradzić sobie z podjadaniem. Przede wszystkim musisz uświadomić sobie jedną rzecz. Każda czynność, jaką wykonujesz w życiu, poprzedzają myśli. Nawet jeśli nie jesteś ich świadoma, ten proces odbywa się w Twojej głowie przez cały czas, bez przerwy. Żeby poradzić sobie z podjadaniem, po pierwsze, musisz nauczyć się rozpoznawać i uświadamiać sobie to, co w danym momencie mówisz do siebie w myślach. Jeżeli Twój głos w głowie podpowiada Ci, że nic się nie stanie, że to tylko kawałeczek, zastanów się, czy na pewno nic się nie stanie? Czy ta krótka chwila przyjemności jest ważniejsza od innych rzeczy, które są dla Ciebie najważniejsze w życiu? Pomyśl, jaki wpływ w dłuższym terminie będzie miała ta chwilowa przyjemność na Twoje życie rodzinne, życie towarzyskie, zdrowie i samopoczucie, czy pracę zawodową. W takich momentach przekieruj swoją uwagę na to, co naprawdę jest dla Ciebie ważne w życiu. Przypomnij sobie o tym, co chcesz osiągnąć i dlaczego to robisz. Nieważne, czy chcesz stać się pewniejsza siebie, czy może marzysz o włożeniu ulubionych dżinsów. Ważne, żebyś stale miała swój cel przed oczami i pamiętała o nim. Na początku to ćwiczenie będzie od Ciebie wymagać większej uwagi, jednak z czasem nabierzesz wprawy i przestanie to być dla Ciebie problemem. Po drugie, pamiętaj, że pokusa mija wraz z upływem czasu. Dlatego warto w takiej chwili spojrzeć na sytuację z nowej perspektywy. Zadaj sobie pytanie, co mogłabym pomyśleć innego w tej sytuacji? Może będzie to myśl. Okej, jestem zdenerwowana, ale stres mogę rozładować w inny sposób niż poprzez jedzenie. Chwila zastanowienia pozwoli Ci wstrzymać się od automatycznego nawyku, jakim stało się podjadanie. Trzeci krok to czas na trening nad nowym nawykiem. Bardzo dobrze słyszysz, trening. Aby stary nawyk zastąpić nowym, musisz najpierw wypracować sobie nowy schemat działania. Realizuj go dzień po dniu, aż wkrótce stanie się dla Ciebie automatyczny i naturalny. Żeby poradzić sobie z podjadaniem, musisz oderwać swoją uwagę od jedzenia i znaleźć sobie inne zajęcie. Dlatego już teraz zrób listę zajęć, jakie mogą pomóc Ci w zwalczaniu pokusy.
Bądź przygotowana na chwilę kryzysu. Wybierz zajęcia adekwatne do sytuacji. Jeśli coś Cię zdenerwuje w pracy, zamiast sięgać do biurka po batonik, wstań od komputera, przejdź się do kuchni lub zaparz sobie herbatę. Możesz też wyjść na zewnątrz i zrobić krótki spacer wokół budynku. Albo pomyśl o czymś miłym, co pozwoli Ci rozładować napięcie. Gdy chęć na coś słodkiego dopadnie Cię w domu, po prostu zajmij się czymś innym. Zrób porządki w szufladzie, włącz sobie trening w internecie lub poczytaj ulubiony magazyn. Możesz też chwycić za telefon i zadzwonić do przyjaciółki na pogaduchy. W ten sposób skierujesz swoje myśli na inne tory i po chwili na pewno zauważysz, że chwilowa zachcionka nie wiadomo kiedy minęła. Próbuj różnych sposobów i baw się możliwościami, aż znajdziesz dla siebie najlepsze rozwiązanie. Zapraszam Cię serdecznie na mojego fanpage'a Sylwia Prawdzik Diet Coaching, gdzie znajdziesz mnóstwo innych pomysłów na to, jak poradzić sobie z podjadaniem oraz do subskrypcji mojego kanału YouTube. Zapraszam.